Hej! Apelowaliście ostatnio o powrót kącika edukacyjnego na kanał Menele Daily i wszakże miałem bardzo dużą zagwozdkę, żeby wymyślić jakiś content, aczkolwiek udało mi się znaleźć bardzo mm, ciekawy materiał w medium internetowym. Otóż, y, jeśli dobrze wiecie, to cały świat jest y, połączony. Na naszym globie panuje internet, y, to znaczy panuje, no, jest wykorzystywane y, to narzędzie do komunikacji i większość osób, tak myślę, myślało, że internet jest jakoś magicznie przesyłany przez sieć jakoś daleko, przez ocean i w ogóle jakoś bezprzewodowo, antenami. Ja tak przynajmniej myślałem, jak miałem z pięć lat. Ale kiedyś właśnie odkryłem, że tak nie jest i teraz trafiłem na taki artykuł, który tłumaczy, że w sumie no to nie, bo tylko kablami się komunikujemy i to jest prawda. Więc tutaj w naszym kąciku informacyjnym możecie zobaczyć, jak właśnie wygląda przesyłanie internetu przez na przykład ocean, bo takie właśnie kable znajdują się pod wodą i, i na przykład między Europą i Stanami.
Ninety-nine.
No, mamy taki właśnie długi kabel, który kosztuje wiele, wiele milionów, przesyła bardzo dużo danych. No i te, takie coś się wpuszcza po prostu pod internet i to jest taki giga wielki światłowód. No i on wchodzi i ludzie tutaj, o widzicie, rekin sobie go gryzie na przykład. I on se leży, leży se i se leży. No i tutaj akurat już jakieś główienka są i nie chcę kraść kontentu, tylko chciałem wam pokazać, e, o właśnie, na takim statku się wrzuca taki kabelek i potem możemy się komunikować e, na przykład ze Stanami Zjednoczonymi. I dlatego wasz ping na przykład jest na, na serwerach amerykańskich na przykład, nie wiem, sto sto pięćdziesiąt milisekund, co na przykład już jest na przykład średnio grywalne. E, pozdrawiam serdecznie.